Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w sobotnie przedpołudnie w Gdyni, w dzielnicy portowej. Jesteśmy na ulicy Chrzanowskiego. Przed nami pierwszy obiekt dzisiejszej wycieczki, a mianowicie schron dla mieszkańców kamienicy Chrzanowska 14. Zapraszam do środka. Trasa turystyczna obiektów militarnych Pasa Nadmorskiego Gdyni to nowy produkt turystyczny przeznaczony dla mieszkańców Gdyni, pasjonatów obiektów militarnych, schronów, fortyfikacji w Polsce i w Europie. Naszą trasą turystyczną są zainteresowane miasta znajdujące się na Półwyspie Skandynawskim, a także w ringu basenu Morza Bałtyckiego. Trasa turystyczna to produkt turystyczny, który ma wypełnić kilka dni pobytu turysty w Gdyni. Trasa liczy 6,5 km, znajduje się na niej 14 obiektów, które są ogólnodostępne, które można przyjść, dotknąć, sfotografować. Niektóre z nich można zobaczyć w środku. Chcielibyśmy, aby do nas przyjeżdżała jak największa liczba osób, z tego względu, że jest to tematyka, która jest bardzo popularna nie tylko na forach internetowych, ale i także w rzeczywistości.